Niepokojące doniesienia o małżeństwie Golców. Muzyk nagle zabrał głos. Łukasz i Edyta Golcowie od ponad 20 lat uchodzą za jedną z najbardziej zgodnych par w polskim showbiznesie. Mimo to od czasu do czasu w sieci pojawiają się doniesienia o rzekomym kryzysie w ich związku. W związku z najnowszymi spekulacjami głos w tej sprawie postanowił zabrać Łukasz Golec. Golcowie są wzorem trwałego związku w polskim showbiznesie. Łukasz i Edyta poznali się jeszcze przed pierwszymi wielkimi sukcesami Golec u orkiestry, gdy kariery muzyków dopiero się zaczynały, a ich wspólna historia dopiero się pisała. Ślub wzięli w 2000 roku, a od tego czasu ich życie prywatne i zawodowe splecione jest nierozerwalnie. Wspólnie prowadzą rodzinę, współpracują muzycznie i wspierają się w codziennych wyzwaniach. W branży rozrywkowej, w której spektakularne rozstania par i kryzysy wizerunkowe zdarzają się dość często, Golcowie uchodzą za wyjątkową parę, której relacja oparta jest na wspólnych wartościach, wzajemnym zaufaniu i pasji do muzyki. Ich przykład pokazuje, że w świecie show biznesu można zachować stabilność, dzielić sukcesy i trudności oraz pielęgnować trwały związek, nie rezygnując przy tym z własnych ambicji i kariery. Plotki o kryzysie, które obiegły sieć. We wrześniu w serwisach plotkarskich pojawiły się nagłówki sugerujące możliwe rozstanie lub poważny kryzys w małżeństwie Golców. Za całą falą spekulacji stały anonimowe wpisy w mediach społecznościowych, które nie zawierały żadnych zdjęć, konkretnych faktów ani wypowiedzi osób z najbliższego otoczenia pary. Mimo braku twardych dowodów, sensacyjne doniesienia szybko rozprzestrzeniły się w internecie, portale chętnie podchwyciły temat, a fani zasypywali małżonków pytaniami i komentarzami, próbując dowiedzieć się, czy pogłoski są prawdziwe. Cała sytuacja wywołała burzę emocji w sieci, w której granica między plotką a faktem stała się wyjątkowo rozmyta. Prawda o małżeństwie Edyty i Łukasza Golców. Łukasz Golec odpowiada na spekulacje z typowym dla siebie spokojem. Po prostu ignorujemy to, nie wiemy, skąd się biorą, kto jest ich autorem, ale nie wnikamy, bo szkoda na to czasu, mówił muzyk w rozmowie z Faktem, dając jasno do zrozumienia, że nie zamierza poświęcać uwagi nieprawdziwym rewelacjom.
Artysta dodał, że najczęściej o kryzysie dowiaduje się od zaniepokojonych członków rodziny, którzy czytają plotkarskie strony. Zamiast reagować na każdy medialny zryw, para konsekwentnie stawia na wspólną pracę i życie z dala od tabloidowych emocji, potwierdzając, że stabilny związek w showbiznesie jest możliwy.